Dziś kolejny bardzo ważny temat, mianowicie zastanowimy się, czy mózg potrzebuje cukru do pracy. Mózg to jest narząd, który wykorzystuje prawie 20% energii całego organizmu. Jest to bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że jego masa to około 1,5 kg, czyli średnio około 2% wagi ciała. Mózg pracuje całą dobę. W ciągu dnia energia, którą wytwarza, to około 25 watów, czyli jest w stanie rozpalić żarówkę. Mózg w nocy również pracuje. Mózg nie śpi. Wykonując badanie EEG, stwierdzamy, że mózg cały czas wytwarza czynność bioelektryczną. Czynność bioelektryczna w ciągu dnia to jest głównie czynność fal alfa, 8 do 13 cykli na sekundę, czasem czynność szybka beta, czyli czynność, w czasie której jesteśmy skoncentrowani lub podenerwowani. Natomiast w nocy praca mózgu się zwalnia, wytwarza fale wolne, głównie fale delta, 1 do 3 cykli na sekundę, ale cały czas pracuje. Mózg wytwarza olbrzymią ilość myśli. Te myśli powodują, jeżeli są pozytywne, powodują wydzielanie się dopaminy, natomiast jeżeli są negatywne, powodują tworzenie się złego nastroju, czyli nerwicy, stanów lękowych, czy nawet depresji. Jeżeli bierzemy to wszystko pod uwagę i wiemy, że 80% energii potrzebuje mózg do swojej pracy, a głównym źródłem energii jest glukoza, z tego by wynikało, że mózg tej glukozy potrzebuje. I tak rzeczywiście jest. Mózg potrzebuje glukozy do prawidłowego funkcjonowania. Niemniej nie potrzebuje glukozy ze słodyczy, której dostarczamy w postaci właśnie słodkich pokarmów, bo mózg jest w stanie sobie tą glukozę sam wytworzyć i wytwarza ją ze zdrowych produktów, potrafi ją wytworzyć zarówno z pieczywa ciemnego, pełnoziarnistego, potrafi ją wytworzyć z warzyw, potrafi nawet wytworzyć ciała ketogenne, jeżeli stosujemy dietę ketogenną, która jest ten stan ketozy, to jest stan praktycznie kryzysowy dla organizmu, ale mózg ma swoje mechanizmy, którymi tą glukozę potrafi wytworzyć i mózg jest w stanie dalej funkcjonować.
W związku z czym, jeżeli ta glukoza jest niezbędna, to jak funkcjonować, jeżeli cukrów nie zjemy? Bardzo dobrze mózg funkcjonuje, a wręcz dodatkowe spożywanie produktów słodkich, słodzonych tymi cukrami, które powodują insulinooporność, które powodują otyłość, które powodują spowolnienie koncentracji uwagi, które powodują zaburzenia snu, które powodują i przyspieszają proces dementywny. Mówi się nawet, że choroba Alzheimera jest cukrzycą typu trzeciego. Także myślę, że mając to wszystko na uwadze, warto się zastanowić, czy słodycze są rzeczywiście nam potrzebne i warto zacząć stosować zdrową dietę, zdrowy styl życia, aby zachować swoje zdrowie i swoją sprawność do późnych lat. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak zapobiegać rozwojom choroby w późniejszym wieku i zachować aktywność i zdrowie, polecam mój poradnik dla pacjentów zdrowych i dla tych, którzy już mają pewne schorzenia, bo ta wiedza się przyda każdemu. To jest mój poradnik, kurs Recepta na zdrowie. To nie są leki wypisywane na preparaty z apteki, to są zmiany, które należy wprowadzać, poświęcić jeden rok na te zmiany, bo nie można ich nagle wprowadzać i efekt jest gwarantowany. Nie wiem, czy zastanawiał się ktoś kiedyś, dlaczego postanowienia noworoczne praktycznie o tej porze już nigdy nie są realizowane. Dlatego, że chcemy za dużo i chcemy wszystko naraz. Tak się nie da. Ja w moim poradniku radzę, jak krok po kroku wprowadzać poszczególne zmiany, tworząc nawyki i zapewniając sobie długie i zdrowe życie. To tyle na dzisiaj. Dziękuję. Do usłyszenia.